O kurde, ale fajne miejsce. I wszędzie chodzimy pieszo, ani razu nie wzięliśmy autobusu. A zwiedziliśmy już, no można powiedzieć, że kupę atrakcji. To mi się podoba, jest jak w Rzymie, wszędzie na pieszo można dojść. No, dzieci jeszcze kąpią. Nie wiem, czy tak można w fontannie, ale kogo to obchodzi. Właśnie przeszliśmy już jakieś 300 metrów do tak zwanego Arthur's Seat, czyli siedzenia Artura. Nie wiem, co tam stoi. Ale to chyba nie to siedzenie jeszcze. No powiem tak, no jakbym miał wybierać Glasgow czy Edynburg, to chyba tak bardziej Edynburg. Chcę tylko powiedzieć, że jesteśmy dosyć wysoko już i robię to tylko i wyłącznie teraz dla filmiku na kanał. Normalnie <laughs> za stary jestem na takie cyrki i Ameli też już nie może. <laughs> Idziemy tam, na samą górę. I stamtąd zaraz pokażę widok. Jak nie będzie miliona wyświetleń pod tym filmikiem, to nie wiem, co zrobię. Nic. Jesteśmy już prawie na samej górze. Tam. Tam jest góra. Jest! Udało się, dotarliśmy. Przynajmniej ja, bo Amelie przegrała. <laughs> O. Zajęło to trochę czasu. Kosztowało trochę wysiłku. Ale jest bardzo ładnie. Wow. O, ta para tam. Bardzo fajni ludzie. Zrobili nam zdjęcia, my im. I dali nam takie oto winko. <laughs> Huh? Why you smile this video?
Because it's very nice.
It's very nice.
Yes, it's very beautiful.
But how are you gonna get down in these shoes now?
I don't know. <laughs> It's gonna be very hard.
Well, I don't think that was a clever idea.
But you don't know.
Okay. Fajna fryzura? Taka. O, tam byliśmy. Tam. A teraz, panie i panowie, znaleźliśmy się przy studiu. Studio. Głównym studio Rockstar Games, czyli twórców GTA Rockstar North. Tak oto wygląda.
Tutaj mamy bardzo dziwną sytuację. Tak jakby zapowiedź nowego portalu. Nie wiem, a ja nie wiem. Właśnie wylądowaliśmy w jakiejś imprezowej dzielnicy. Później tutaj chyba przyjdziemy. A ogólnie powiem tak, wiele dziewczyn chodzi w miniówach. Amelie się patrzy na mnie, czy ja patrzę. A ja jeszcze bardziej patrzę, jak ona patrzy, czy patrzę. I ona wtedy mówi tak, o. A ja mówię, że o. A ona wtedy o.
Oh.
<laughs> Ja mówię, a dlaczego ty nie masz takiej mini? A ona mówi, że kiedyś miała, ale już nie ma. I ja wtedy mówię, że w sumie to dobrze, bo przynajmniej nie mogę się martwić, że ktoś mi ją zabierze. <laughs> Powiem tak, już się ściemnia, choć tego nie widać na nagraniu.
Oh.
O, Amelie już dojrzała jakieś słodycze.
Macaron.
Makaron, czyli francuska przysmak francuski. Ten wygląda jak ten. Arbuz. No i ten, o czym to ja? O czym to ja?
Ah.
A, że wiele osób już pijanych chodzi, się zatacza i do jakiegoś klubu i właśnie tak myślę, że czy by tam też nie iść. Jesteśmy właśnie w barze z koktajlami. Powiem wam tak, jako Polak, rozbój w biały dzień. 9 funtów za mojito. A jako nie Polak, spoko pub. Fajna muzyka i atmosfera, tak Amelie?
Tak.
Z tego dnia właśnie jesteśmy na śniadaniu. Wziąłem typowe szkockie śniadanie, czyli full wypas. Amelie wzięła jakiegoś tam bagla z łososiem. A tak? No. Takie coś kosztuje dychę, kawa 2,60. Więc no za tanie nie jest, ale za drogo też nie. Mieszkam w Wielkiej Brytanii już prawie 7 lat i pierwszy raz widzę księży, odkąd tu jestem. Więc to świadczy, to już pokazuje różnicę, jaka jest pomiędzy Polską a na przykład Wielką Brytanią, tak?
Tak.
Tam jest jakaś wielka, czarna stopa. 25 minut autobusem z centrum Edynburga dojeżdża się na plażę.
Nice.
Jakbym miał porównywać do Brighton, to już widzę, że jest jedna różnica podstawowa na plus, czyli piach zamiast kamieni na plaży. Ach. Tam byliśmy wcześniej na szczycie tej góry. Takie podziękowania za Postawienie pomnika dla Polaków, <laughs> żeby każdy czuł się jak u siebie w domu. Mi się aż przypomina moje rodzinne Legionowo. Okej, nasz weekend w Edynburgu dobiega końca i właśnie udaliśmy się do hiszpańskiej restauracji, która bardzo tęsknię, bo na Majorce jedzenie jest przepiękne wręcz. Te krewetki wciąż wyglądają jak żywe. <laughs> Ogólnie to jest sangria. Hiszpańskie jedzenie, jakbym miał wybrać, hiszpańskie jedzenie jest moim ulubionym. Nie włoskie, nie polskie, nie francuskie, a hiszpańskie. Mua. Po wypiciu litra sangrii, po zjedzeniu wielu rzeczy,
<laughs>
Amelie jest większe niż wcześniej. <laughs>
What?
Na tym kończymy naszą podróż do Edynburga. Zamówiłem sobie kamerkę. Nie wspomniałem na początku w ogóle. I przez kuriera niech go szlag trafi, który nie uprzedził, że będzie wcześniej niż powinien być i byłem jeszcze w pracy, zostawił mi tylko awizo. Powinienem mieć kamerkę na ten weekend i nagrać fajny filmik w 4K w 60 klatkach w dobrej jakości. Ale niestety nie udało się, więc wszystko jest ciągle telefonem, ale następny filmik już będą dobrej jakości. No. No, to tyle. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, że się dobrze bawiliście z nami i z Amelie. Znaczy ze mną i z Amelie w Edynburgu. Powiem tak, jeśli miałbym porównywać, znaczy tak wybierać, ktoś zapytał, Edynburg czy Glasgow, no to bym się zaśmiał, bo oczywiście, że Edynburg. Edynburg jest o wiele lepszy, szczególnie jeśli chodzi o ludzi. To jest główna sprawa. Ludzie to jest niebo a ziemia. To tak jakbyście pojechali, nie wiem, na Pragę, w taką ciemną dzielnicę na Pragę, północ, w nocy, to to jest Glasgow, a jakbyście pojechali do jakiejś takiej fajnej i turystycznej dzielnicy w Warszawie, nie wiem, na Starówkę, o, to jest coś takiego. To Edynburg to jest taka starówka, a patologia na Pradze to jest Glasgow, o. No, to tak bym powiedział. No, ale wiadomo, Edynburg jest droższy, wszystko ma swoje plusy i minusy. Ale jeśli chcecie się wybrać tak po prostu zwiedzić coś w Szkocji, to z dwóch to zdecydowanie Edynburg. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie i na razie.
Pa, pa.
Pa, pa.